Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w ten fantastyczny wtorkowy poranek. Za oknem świeci słońce, a ja znajduję się na stacji Orlen, gdzieś pomiędzy Górnym Śląskiem a Pomorzem, gdyż wpadł mi do głowy fantastyczny pomysł, aby pojechać sobie do Koszalina, odwiedzić dwie pizzerie. Jakie zobaczycie dopiero później. Mój nieodzowny towarzysz podróży, administrator Tomecki, wpierdziela właśnie śniadanie. Ja tradycyjnie po włosku zjadłem rogalika, popiłem sobie kawą, a tutaj zobaczmy, co tutaj mu dali na tym talerzu. Jakieś liście z drzew, jakaś parówka, która parówką nie jest, przykryta jajkiem, polana musztardą i keczupem. Zdecydowanie wolę rogalika.
Bene. Bene.
I kolejny zakup na Orlenie, tym razem kupiliśmy ah, Prince Polo X X L. Brakuje nam jeszcze cztery godziny drogi, ale poczekaj Tomek, ja skoczę sobie zobaczyć, czy rower stoi. Pogoda jest iście smoleńska. A tu jakiś Smoleńczyk siedzi. Wsiadaj gościu do samochodu, jedziemy dalej. Halo. Dajesz, dajesz, dajesz.
Czemu mnie kamerujesz?
Jedziemy dalej, ja cię nie kameruję, tylko ja cię nagrywam kamerą. Jedziemy dalej. No i niestety stoimy w korku od piętnastu minut. I od piętnastu minut ten korek nie ruszył się nic do przodu. Wszystko stoi, nic nie jedzie, a my jesteśmy głodni. Zjedlibyśmy jakąś pizzę. Ale cóż, trzeba cierpliwie czekać. Malutka zmiana kierowcy, a ja idę sobie na grzyby. Proszę bardzo, proszę bardzo. Zawieziemy koledze do pizzerii pięknego grzybka. Już widzę drugiego, już widzę drugiego. Już widzę drugiego. O. I, i wpuść takiego do lasu. Wlazłem na chwilę rozprostować kości i teraz nie mogę z tego lasu wyjść. Dosłownie zajęło mi to ile? Trzy minuty?
Tomek już na mnie trąbi, żebyśmy jechali dalej. <laughs> A ja jestem w swoim żywiole. Kurde, kupę czasu nie byłem na grzybach, a tutaj wlazłem do lasu na sekundę. I proszę bardzo. Będzie obiad? Nie, obiad nie, obiad. Na obiad będzie pizza. Będzie kolacja? A korzystając e, generalnie z waszej porady, którą uzyskałem podczas nagrywania filmiku z wyjazdu do fabryki Sunmixa, z którą oczywiście bardzo się zgadzam, że nie wolno nagrywać podczas jazdy, wynająłem sobie kierowcę i teraz mogę nagrywać ile wejdzie. <laughs> Jedziemy sobie tak i się fascynujemy świetnymi lasami w Borach Tucholskich. Mm, coś pięknego. To nie tak tylko, że interesuje nas tylko i wyłącznie pizza, bo są też piękniejsze rzeczy, takie jak lasy, jak widać na załączonym obrazku. Ale wyobraźcie sobie, co by było, jakby tam pizza rosła między tymi drzewami. Napoli, pizza i pasta. Idziemy zobaczyć, czy tu można coś dobrego zjeść. Łukasz Gibowski zrobił tyle kilometrów, żeby przyjechać do nas. To my zrobiliśmy tyle kilometrów, żeby przyjechać do niego. I nie ma, że boli. No, ładnie, tu ładnie. Bardzo nam się podoba. Bardzo nam się podoba. Tomek, jak się podoba?
Świetnie. Toaleta piękna.
Świetnie. Szkoda, że nie ma właściciela. No, tak troszkę lipa. Ale cóż, zjemy coś i pojedziemy dalej. Pan Łukasz się gdzieś włóczy. Się gdzieś włóczy. No i jest nasza Marysia, czy raczej Małgorzata. Tomek, co tam? Szamasz?
Fungi.
Fungi? No dobrze, no to jemy, tak? Smacznego. No, Łukasz. Mi bardzo odpowiada ten smak ciasta, także egzamin zdany. Także tego. Pizza Łukasza była rewelacyjna. Naprawdę bardzo nam smakowała. Eee, to był taki odłam dla tych klasycznych eee, pizzy napoletana. Eee, teraz jedziemy do drugiej pizzerii. Zobaczymy, jak tam smakuje. Zwykła, najzwyklejsza w świecie klasyczna pizza tonda alla romana. No a my już w drugiej pizzerii, znaczy przed drugą pizzerią, pizzeria La Trinacria, prowadzona przez Włocha. Ciężko będzie zjeść drugą pizzę po, po zaledwie siedmiu minutach od poprzedniej, ale jakoś to ogarniemy, nie, ten temat.
Tomek ciśnie ostro. Idziemy, idziemy. Nie było co sfilmować, bo ta pizza, z racji tego, że jest zupełnie inna od tych, do których przywykliśmy, zajebiście nam smakowała. W sumie zjedliśmy na pół, bo dopiero jedliśmy dziesięć minut temu pizzę u Łukasza w pizzerii. A tutaj takie coś fajne, o.
Bardzo dobre.
Bardzo dobra?
Bardzo dobre. Naprawdę bardzo dobre.
No, bardzo dobra. Jak Tomek mówi, że bardzo dobra, znaczy się, że mówi, że, że ma rację.
Polakom na pewno będzie smakować, jeżeli ktoś tak.
No i właśnie wyszliśmy z pizzerii La Trinacria. Świetnie zostaliśmy przyjęci przez e, pizzaiolo Beppe. E, całkiem inna pizza, do jakiej przywykliśmy. Bardzo. Ja sam w życiu takie nie jadłem. To jest typowa sycylijska pizza, która jest zrobiona z mieszanki e, mąki zero zero e, z semolą. Z semolą nie rimacinatą, tylko z semolą całą, czyli tam jest mieszanka pół na pół. Fajne, słodkie ciasto, kurde, tak trochę przypomina w smaku ciabatę. No, jestem pod wrażeniem, jestem pod wrażeniem. Gdyby nie to, że parę minut wcześniej jedliśmy u Łukasza, to bym taką całą wsunął, a tak z Tomeczkiem, tak grzecznie po połówce sobie zjedliśmy. I teraz jedziemy do domu. Czeka nas e, kolejne siedem i pół godzin, pół godziny jazdy, żeby dojechać na Śląsk. Ale jak, ty, jak to mówią, kto bogatemu zabroni, nie?
Warto było.
<laughs> No, wsiadamy za kierownicę, może jeszcze coś po drodze nagramy. A nie, jeszcze po drodze jest Wrocław, może coś w Wrocławiu zjemy o dwudziestej trzeciej.